Witanko nad ranem, bo już się jasno zaczyna robić. A zegarka zapomniałem, ale mam tu drugi telefon. Hmm. Którą to godzinę mam, bo się zasiedziałem. O, już w pół do szóstej. Także dzisiaj trochę wieści. Hmm, Kondory, które odesłałem jakieś tydzień temu do Kuby, już są ponaprawiane, z tego co można zobaczyć u niego na kanale. Jeden, ten pierwszy, mój stary, jest już wrzucony na kanał. Drugi już też jest zrobiony, ale chyba jeszcze u Kuby na kanale nie wylądował. Jeszcze tylko na dniach Diorka do zrobienia, ten wzmacniacz, i wtedy już bluesy będą grały, znaczy będą miały większy potencjał od Harmanów, które na razie grają najgłośniej, bo bluesy na P M dwadzieścia dwa grają ładnie, ale mm, trochę ciszej od Harmanów na maksa. Także będzie ciekawe zestawienie bluesów na Diorce, jak już będzie naprawiona z Harmanami. Czy wtedy bluesy będą miały tą przewagę, czy nadal nie? Bo wiadomo, na Diorce jest ta przewaga, że można mm, no, dołożyć wszystkiego mocno, bo na P M dwadzieścia dwa jakoś nie wiem, czy ten wzmacniacz jest za słaby, czy coś, ale nie da się tak dołożyć jak na Diorce, także to będziemy porównywać, jak Diorka wróci, a na razie sobie odświeżam hmm, Sharpa W Q T trzysta siedemdziesiąt i powiem wam, że kiedy tak go wyjąłem z szafki, a dawno go nie używałem, gra to naprawdę ślicznie, że tak powiem. Jest jeden z radiomagnetofonów zaraz po Kondorze, który gra najładniej. Nawet D T siedemdziesiąt pięć nie gra tak ładnie. To mi się bardziej podoba, to gra tak dźwięcznie, krystalicznie. To gra tak bardzo krystalicznie, naprawdę. Może nie tak naturalnie jak Kondor, bo czuć trochę tą plastikowość, ale mm, w tej plastikowej barwie jest taka fajna dźwięczność, naprawdę super się tego słucha. Gdzieś ostatnio, kiedy testowałem większe sprzęty i, i, i wziąłem tego Sharpa, to mi się wydawało, e, teraz to, to taka zabawka, no ale w kategorii radiomagnetofonów to, to dźwiękowo przewyższa większość z tych radiomagnetofonów poza Kondorem, bo D T siedemdziesiąt pięć tylko stabilnością przebija i Kondora, i tego Sharpa, ale tylko tą stabilnością, że można dać bardzo głośno. Hmm, ale to gra dźwięczniej jak dla mnie, ładniej, bardziej mi się to podoba.
Subwooferek działa, ten wymieniany z Chin, który był wstawiany przez Kubę, ja go potem poprawiałem mocowanie, bo coś tak jakby nie bardzo rezonował w tej obudowie. Po poprawieniu on już tam jest na sztywno zamontowany, także rezonuje w tej obudowie ładnie. Mimo że mm, różnica jest słyszalna taka niezbyt wielna, znaczy wielka, taka subtelna, ale, ale jest. Z dziesięć procent tego basu dochodzi. Na niektórego rodzaju muzyce to słychać wyraźnie. No jest takie lekkie to podbicie. Ten subwoofer tam nie robi szału, ale, ale jakąś tam robotę robi, także mm, no ten Sharp już, już nawet bez tego subwoofera grał bardzo podobnie jak D T siedemdziesiąt pięć. Yy, no tak jakby ze dwie kreski na D T siedemdziesiąt pięć zdjąć tego basu, czy tam ze trzy, nie więcej, około pięciu kresek. Na połowie basu powiedzmy D T siedemdziesiąt pięć grał tak ten Sharp bez subwoofera, a z subwooferem to już tutaj ten bas wzrasta ze dwie, trzy kreski na D T siedemdziesiąt pięć, znaczy no D T siedemdziesiąt pięć będzie porównywalny, y, gdzieś tak na siedmiu, ośmiu, y, kreskach basu z dziesięciu, bo tam mamy dziesięć stopni hmm, regulacji basu i gdzieś tak mniej więcej na siedem, osiem zagra tak jak ten Sharp mocowo, tyle że podkreślam, to gra tak jakoś ładniej, estetyczniej, bardziej mi się podoba niż D T siedemdziesiąt pięć. To jest kaseta, stara trzydziestoletnia kaseta, jakiś Top Hits, czy co to jest? Hmm. Tak, Top Hits. Hmm. To jest chyba ta siódemka techno, którą kupiłem jakiś czas temu. A miałem ją kiedyś też trzydzieści lat temu, tyle że potem ją gdzieś posiałem i, i jakiś czas temu ją sobie od nowa odkupiłem, bo naprawdę świetna jest ta kasetka.
No słychać to podbicie, to fajnie ten bas działa, może nie jakoś tak y, mocowo bardzo wzrasta, ale też troszeczkę, ale jakościowo ten bas staje się taki, mm, tak jakby trochę z większych głośników ten bas dopływał, kiedy się ten subwooferek włączy. Działa, to działa. Działa bardzo ładnie, to działa, podoba mi się ten Sharpik, aż go chyba sobie gdzieś tutaj na wierzchu zostawię, żeby sobie go czasem posłuchać, bo naprawdę fajny jest. Aż nie wiem, czy nie wstawię <laughs> w gablotę tych małych D pięćset, bo i tak płyt na razie nie słucham w domu, bo wszystkie mam w garażu i tutaj słucham na, na bluesach, jak chcę sobie płyt posłuchać, bo no bluesy taki, taką rewolucję zrobiły w moich sprzętach, że mm, mogąc na nich słuchać płyt przez jakąś wieżę, jakąkolwiek, czy to no, no, no akurat w przypadku bluesów to tylko z P M dwadzieścia dwa mogę słuchać płyt, chyba że kabelkiem A U X podłączę z innego odtwarza-, odtwarzacza. Hmm, nawet mogę podłączyć z J V C, czy też hmm, no, z jakiegokolwiek boomboxa z C D. Hmm. Ale no D, D pięćset i D pięćdziesiąt pięć jakoś mi się znudziły. D, D pięćdziesiąt pięć może gra mocniej od tego Sharpa, ale mniej mi się podoba. Wcześniej mnie troszkę tak mocowo zaszokował, bardzo podjeżdżał dźwiękiem, nawet mocą do D T siedemdziesiąt pięć, ale jednak po dłuższych testach okazało się, że D pięćdziesiąt pięć jest słabszy i cichszy od D T siedemdziesiąt pięć, a ten Sharp może jest ciut słabszy od D pięćdziesiąt pięć, ale gra od niego jak dla mnie ładniej, detaliczniej, tak przyjemniej. No bo <clears throat> D pięćdziesiąt pięć można jedynie z D T siedemdziesiąt pięć jakościowo porównywać, przy czym i tak, właśnie tak jak już mówiłem, D T siedemdziesiąt pięć gra, y, mocniej, troszeczkę ładniej od D pięćdziesiąt pięć, a ten Sharp gra i od D T siedemdziesiąt pięć ładniej, ale o tym też już wspominałem. Dobra, bo to dziś taki sobie luźny temat, tak hmm, znienacka, hmm, spontanicznie. Hmm, głównie chciałem właśnie wspomnieć o tych sprzętach u Kuby, dwa Kondory i Diorka. W tym tygodniu już mam nadzieję, że wrócą przed weekendem, także będziemy testować właśnie Diorkę na bluesach z Harmanami i pokażę Wam, jak grają te dwa kondory. Być może porównam je ze sobą, bo z tego, co no, pamiętam z pierwszych wrażeń, stary kondor mi się zdaje gra jakoś tak słabiej od nowego, także postaram się to jakoś bardziej szczegółowo Wam pokazać i być może na radiu, tak jak mi na przykład tam Sonic podsunął pomysł taki, spróbuję je sparować, znaczy no sparować, no mam nadzieję, że puszczając radio będą grały synchronicznie i postawić je na przykład w tych rogach i zobaczyć, jakie będzie wrażenie, kiedy właśnie dwa kondory będą grały tak y, razem i czy będzie też taki mm, efekt tej stereofonii jak w Harmanach, mimo że każdy odrębnie ma swoją stereofonię. To jestem ciekawy, czy tak właśnie stawiając y, kondory, które też będą miały każdy osobno swoją stereofonię, czy będą też tworzyły taką wspólną stereofonię jak, jak Harmany, bo one jednak tworzą taką wspólną stereofonię, mimo że z głośnika na głośnik ten dźwięk się przenika nawzajem, ale, ale to stereo jest słyszalne. Także no to na tyle. Wiem, że trochę hmm, trochę tutaj przeciągam, zamulam, ale taki troszeczkę rozbity jesteś śpiący, bo hmm, mam urlop, trochę sypiam w nocy, trochę w dzień i właśnie wstałem, przyszedłem do tego garażu i postanowiłem się trochę rozbudzić tymi sprzętami, także jeśli was zanudziłem, to sorki i już nie przeciągam, zmykam, hejka.